Właśnie teraz pokazujecie, że w tym barmaństwie na najwyższym poziomie jest więcej psychologii niż robienia samych drinków, nie?
Tak, ja tak czuję, że tak to wygląda.
No, relacje międzyludzkie po prostu tutaj. To jest taka piękna branża właśnie, że pracujemy z człowiekiem. To jest taki materiał przyjemny i
No, tutaj jest, tak, to jest to piękno spotkania z drugim człowiekiem, nie? Kiedy mało jest przestrzeni, gdzie nie interesuje mnie w pozytywnym tego słowa znaczeniu, kim ty jesteś, co ty robisz, ile masz pieniędzy, czy masz dzieci, czy ich nie masz, nie? Spotykam Pawła, Przemka, Kubę i otwieramy sobie nową kartę. Bez tych naleciałości, że jestem szefem, asystentką, prezesem. Nie interesuje mnie to w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Poznajemy się i możesz powiedzieć mi, czym się zajmujesz.
Tak.
Ale ta czysta karta jest bardzo otwierająca. Ja cię ani nie oceniam, ani wiesz, możesz powiedzieć, co chcesz i kim chcesz być. I to jest, myślę, że mało takich przestrzeni jest, nie? Często w jakichś dużych po prostu firmach jesteśmy, nie wiem, panią od HR-u, panią marketingu, zaopatrzeniowcem, logistykiem. A tu jesteś Pawłem, tu jestem Przemkiem, a tu jestem Kubą. I tyle.